Widziałem różne opinie, takie ambiwalentne względem Palmy. Oczywiście ta kwota wykupu, o ile dobrze pamiętam, będzie duża, jeżeli Lech, on musiałby być taką niewątpliwie gwiazdą Lecha, żeby Lech się na to zdecydował. Niemniej jednak wydaje mi się, że to może być piłkarz, który na dłuższą metę być może jeszcze kilku tygodni będzie potrzebował. Może rzeczywiście stać się tą postacią taką wiodącą. Dla mnie, jeżeli chodzi o Lecha Poznań, to na tę chwilę rozczarowaniem dużym jest Mateusz Skrzypczak, który wrócił do Lecha i te błędy, które mu się przydarzały, no w Białymstoku ich nie było. I pytanie, czy to tutaj na tę chwilę mamy na tyle jeszcze małą, w moim mniemaniu przynajmniej, próbę, że oczywiście ja chciałbym, żeby to wybrzmiało, że dalej uważam, że Mateusz Skrzypczak może być piłkarzem ważnym dla Lecha Poznań, ale jak tak patrzę na Lecha, na te ruchy, których dokonywał Lech i resztę czołówki, to chyba w ogóle Lechem jestem najbardziej rozczarowany, nie wiem, czy mogę tak powiedzieć, może aż tak to nie, ale oczekiwałbym więcej.